Panie Boże, błogosławimy Ciebie, wielbimy Ciebie za Twoją ogromną miłość do nas, za to, że Syna swojego dałeś za nas, z miłości, aby nas wyzwolić z naszych grzechów. Daj nam serce otwarte, uszy otwarte, abyśmy przez muzykę, przez słowo, które będzie głoszone, mogli coraz bardziej Ciebie przyjmować, coraz bardziej zachwycać się darem Twojej miłości dla nas. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Chodźcie, córki, pomóc mi opłakiwać.
Patrzcie, na kogo? Na oblubieńca. Patrzcie na niego. Jak? Jak na baranka. Patrzcie, na co? Na jego cierpliwość. Patrzcie, gdzie? Na naszą winę. Patrzcie na Niego, pozbawionego miłości i chwały, samotnie niosącego krzyż. O niewinny baranku Boga, zabity na drzewie krzyża, byłeś zawsze cierpliwy, nawet gdy zostałeś wzgardzony. Wszystkie nasze grzechy Ty poniosłeś, gdyż inaczej musielibyśmy rozpaczać.
Zmiłuj się nad nami, o Jezu.
Gdy Jezus zakończył wszystkie te mowy, rzekł do swoich uczniów: Wiecie, że po 2 dniach jest Pascha i Syn Człowieczy będzie wydany na ukrzyżowanie.
Umiłowany Jezu, coś złego uczynił, że wydano na Ciebie tak surowy wyrok. Jaka jest Twoja wina? Co za występek popełniłeś?
Wówczas to zebrali się arcykapłani, uczeni w piśmie i starsi ludu w pałacu najwyższego kapłana imieniem Kajfasz i odbyli naradę, żeby Jezusa podstępnie pochwycić i zabić. Mówili jednak: tylko nie w czasie święta, aby wzburzenie nie powstało wśród ludu. Kiedy Jezus przebywał w Betanii, w domu Szymona Trędowatego, podeszła do niego kobieta z alabastrowym flakonikiem drogiego olejku i wylała olejek na jego głowę, gdy siedział przy stole. Widząc to, uczniowie oburzali się, mówiąc: na cóż to marnotrawstwo? Przecież można to było drogo sprzedać i rozdać ubogim.
Gdy Jezus to zauważył, rzekł do nich: Czemu sprawiacie przykrość tej kobiecie? Ona dobry uczynek spełniła względem mnie. Albowiem ubogich zawsze macie u siebie, lecz mnie nie zawsze mieć będziecie. Wylewając ten olejek na moje ciało, na mój pogrzeb to uczyniła. Zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek po całym świecie głosić będą tę Ewangelię, będą również opowiadać na jej pamiątkę to, co uczyniła. Wtedy jeden z 12, imieniem Judasz Iskariota, udał się do arcykapłanów i rzekł: Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. A oni wyznaczyli mu 30 srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go zdradzić.
Krwaw drogie serce, ach dziecko, które wychowałeś, które ssało Twoją pierś, wygraża, że zabije swojego obrońcę, ponieważ stało się wężem. Krwaw serce.
W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, abyśmy dzisiaj przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im poleciał Jezus, i przygotowali Paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12, a gdy jedli, rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Bardzo tym zasmuceni zaczęli pytać jeden przez drugiego: Panie, czy to ja? On zaś odpowiedział: ten, który ze mną rękę zanurza w misie, on mnie zdradzi. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy odpowiedział Judasz, który go miał zdradzić. <clears throat> I rzekł: czy to ja, rabi? On mu odpowiedział: tyś powiedział. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest krew nowego przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z owoców winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę z wami nowy w królestwie Ojca mojego.
Po odśpiewaniu hymnu wyszli ku Górze Oliwnej. Wówczas Jezus rzekł do nich: Wy wszyscy zwątpicie we mnie tej nocy, bo jest napisane: uderzę pasterza, a rozproszą się owce stada. Lecz gdy powstanę, uprzedzę was do Galilei. Odpowiedział mu Piotr: choćby wszyscy zwątpili w Ciebie, ja nigdy nie zwątpię. Jezus mu rzekł: zaprawdę powiadam Ci, jeszcze tej nocy, zanim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz. Na to Piotr: choćby mi przyszło umrzeć z Tobą, nie zaprę się Ciebie. Podobnie mówili wszyscy uczniowie.
Gdybym mógł stanąć u Twego boku, nie pogardzaj mną. Od Ciebie bowiem nie odejdę, nawet jeśli Twoje serce się złamie. Gdy Twoje serce będzie blednąć w ostatnim śmiertelnym tchnieniu, wtedy ja wezmę Ciebie w swoje objęcia.
Wtedy przyszedł Jezus z nimi do ogrodu zwanego Getsemani i rzekł do swoich uczniów: usiądźcie tu, a ja tymczasem odejdę tam i będę się modlił. Wziąwszy ze sobą Piotra i dwóch synów Zebedeusza, począł się smucić i odczuwać trwogę. Wtedy rzekł do nich Jezus: smutna jest dusza moja aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną.
I odszedłszy nieco dalej, upadł na twarz i modlił się tymi słowami: Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech odejdzie ode mnie ten kielich, wszakże nie jako ja chcę, ale jako Ty. Potem przyszedł do uczniów i zastał ich śpiących. Rzekł więc do nich: Tak jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Powtórnie odszedł i tak się modlił: Ojcze mój, jeśli nie może ominąć mnie ten kielich i muszę go wypić, niech się stanie Twoja wola. Potem przyszedł i znów zastał ich śpiących, a oczy ich były senne. Zostawiwszy ich, odszedł znowu i modlił się po raz trzeci, i powtarzając te same słowa. Potem wrócił do uczniów i rzekł do nich: Ach, śpicie jeszcze i odpoczywacie? A oto nadeszła godzina i Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy, oto blisko jest mój zdrajca. Gdy on jeszcze mówił, oto nadszedł Judasz, jeden z 12, a z nim wielka zgraja z mieczami i kijami od arcykapłanów i starszych ludu. Zdrajca zaś dał im taki znak: Ten, którego pocałuję, to on, jego chwytajcie. Zaraz też przystąpił do Jezusa, mówiąc: Bądź pozdrowiony, mistrzu! I pocałował go. A Jezus rzekł do niego: Przyjacielu, po coś przyszedł? Wtedy podeszli, rzucili się na Jezusa i pochwycili go.
Tak więc mój Jezus został pojmany. Puśćcie go, zostawcie, nie wiążcie go. Księżyc i światło zgasły z żalu, ponieważ mój Jezus został pojmany. Puśćcie go, zostawcie, nie wiążcie go. Oni prowadzili go. On jest związany.
Czy błyskawice i grzmoty zniknęły w chmurach? Otwórz swe ogniste czeluści, o piekło. Rozbij, zniszcz, pochłoń, roztrzaskaj gwałtowną siłą fałszywego zdrajcę, splamionego morderczą krwią.
Teraz chwila przerwy i będzie druga część Słowa Bożego i głoszenia, także pozwolimy wyjść. Oczywiście trzeba by było klaskać, ale zostajmy w klimacie modlitwy, w klimacie ciszy, szukania Pana Boga.